Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, a dzisiaj, moi drodzy, coś, czego dawno nie było, czyli reaction video. Reagowaliśmy sobie na różne filmiki, reagowałem na gacha i dzisiaj The Amazing Digital Circus. Wyświetliło mi się, że wyszedł odcinek piąty, a ja jeszcze nie widziałem w sumie żadnego odcinka, dlatego dzisiaj my się pysie, zacznijmy sobie od pierwszego odcinka. Jeśli film wam się spodoba, to polecimy sobie z kolejnymi odcinkami. To ma trzysta siedemdziesiąt osiem milionów wyświetleń. Wow. Gdzieś tam te postaci, które tutaj występują, mi się wyświetlały na jakichś miniaturkach i tak dalej, ale nigdy nie widziałem odcinka, żadnego odcinka. Dlatego dzisiaj obejrzę go Mysie Pysie po raz pierwszy razem z wami. Elegancka muzyka nas wita. I odpaliłem sobie ścieżkę dźwiękową polską, do tego jeszcze mimo wszystko napisy polskie, więc zacznijmy Mysie Pysie. Elegancka muzyka. Glitch Productions. Obłędny cyfrowy cyrk. Dobra, biorąc pod uwagę, że tu jest dubbing, to postaram się aż tak nie, nie wcinać.
Witajcie w obłędnym cyfrowym cyrku! Tu wasz gospodarz, mam na imię Kane.
Dzień dobry.
Za moment ujrzycie najbardziej niezwykłe, szokujące, mózglasujące występy, które się wam nawet nie śniły!
Siema, Kane.
Nieprawdaż, Bąbel?
Okej.
Tak jest, Kane! Ciekawi mnie, co dzisiaj dla nas przygotowałeś.
Cóż, nie traćmy więcej czasu, pora na nasz niesamowity show!
Gengo i Zubu i Kinger też.
Piosenka na start, okej.
Ragata, Jax oraz Kaufmo.
I przedstawienie postaci.
Uhu.
Co, co, co? Przepraszam, przepraszam, ale co tam się wyświetliło?
Ragata, Jax oraz Kaufmo.
Kaufmo. Disclaimer, Kaufmo the Clown. A, nie mógł się dzisiaj pojawić.
Uhu. Codziennie, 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 codziennie nowy plan. Księżyc jest, słońce też, jaki sens to ma?
Panie misiu.
Ja... Gdzie? Co to ma?
Dobra, a to chyba główny bohater, nie? Tak bardzo nie ogarnia mnie. Co się stało z tym kwiat... Halu? Co, muzyka przestaje grać?
Kane, to jest kolejny N P C czy jakiś nowy frajer? Bo jeśli to nowa postać, trzeba będzie przerobić całe intro.
E...
To już się staje nudne.
Ojej, wygląda na to, że mamy tu nowego gościa!
Jak ja mam zdjąć ten głupi headset?
No co ty nie powiesz?
Co?
Może włącz i wyłącz?
Au! Au!
Co się tu dzieje? To to coś na mojej głowie przeniosło mnie tu. Kim wy jesteście?
Wygląda na to, jakby ktoś po prostu założył jakiegoś V R-a i przeniósł się do tego świata.
Jak mam to niby zdjąć? Gdzie jestem?
Nie denerwuj się tak. Wszystko będzie dobrze, moja droga. Wiemy,
<laughs> Wygląda na przerażonego. <laughs> Nie chcę tu być.
jak to jest. Musisz się po prostu wziąć w
Ja pierdolę, co się dzieje?
Ga-
Co?
Hola, hola, ptysiu! Tutaj każdej formie wulgaryzmów mówimy nie! Obłędny cyfrowy cyrk to cudowne miejsce dla wszystkich w każdym wieku.
Okej.
Ty, przybyszu, znalazłeś się w niebywałej krainie cudów, gdzie wszystko jest możliwe. O, oprócz przekleństw.
Nie wygląda na to, żeby chciał tutaj być.
K, P, S,
Bez przekleństw, idealnie, zajebiście ci wyszło.
O mój Boże. E, to e, jak ja mam do tego wyjść?
No, obiecaj, że się nie przestraszysz,
Chyba nie ma wyjścia.
bo my nie do końca...
Nie da rady.
Co?
Cicho, Jax.
Przypał?
Ale ta, ma rację. Powitaj swój nowy dom i nowe ciało.
N- n- nowy dom? W jakim sensie?
Hej, przestańcie.
Że nie wyjdziesz już.
Śpimy tu już od lat, a Gingera tam najpewniej nawet jeszcze dłużej.
Nigdy.
Ktoś coś wspominał o kolekcjonowaniu robaków?
Co?
Dlatego ma fioła.
Co?
<laughs>
Czyli chyba y, trzeba będzie przerobić intro.
O, okej, teraz czaję. To tylko sen. I wkrótce po prostu się obudzę, nie?
<laughs> Chyba nie, Mysiu Pysiu. Chyba... Chyba nie.
Mów to, co chce ta.
Już nigdy nie zagram komedii.
Hej, Kane, świeżak musi przeżyć swoją pierwszą przygodę, nie?
Chciałbym wpierw, by nasz nowy członek dowiedział się gdzie, co i jak.
Przygoda.
No to wio! Tutaj mamy namiot!
Wow.
To tam znajdują się wasze pokoje, jak również wszelakie formy aktywności.
Okej.
Aktywności mogą zawierać kulki, minigolfa i nie tylko!
Co mogą zawierać?
A tutaj jest podwórze!
Okej, mamy namiot, podwórze.
Zanurz się w cyfrowym jeziorze lub rozerwij się w cyfrowym wesołym miasteczku.
Nie no, Mysiu Pysiu wygląda zajebiście.
Nocą, dniem, nieważne gdzie, wybór jest twój! Tu nie jest tak źle!
To wszystko?
No nie wygląda tak źle.
Jasne, że nie!
Co jeszcze masz?
Oto jest pustko!
Co to jest?
Nie za często tu przychodzimy. Nawet ja nie wiem, co tu jest.
Bo pewnie nie ma nic.
To... Y...
Pusta.
Lepiej jest tu, gdzie zawsze mogę użyć moich setek wszystko widzących oczu.
Zdecydowanie. Okej, ty jesteś trochę creepy.
Witaj, Kane. Kocham cię.
Spadajmy, nim pokażę swą ciemną stronę.
Hej, co tam?
To wygląda jak wyjście. To wyglądało jak wyjście.
Ło, ty łobuziaro, ty!
U.
Zajmę się tym, szefie!
Co jest z tobą nie tak?
Y...
Właśnie chciałem to powiedzieć.
Czekaj, czekaj. Czy tam przypadkiem nie było drzwi?
Z napisem exit.
Może to wyjście?
Że co niby? Gdyby było tam jakieś, na pewno dawno już byśmy wyszli.
Exit. B- był napis.
Właśnie, o czym ty gadasz?
Exit. O wielkim napisie exit na drzwiach.
A, a, <clears throat> zapewniam cię, że nie ma magicznego wyjścia. Prawdopodobnie cierpisz na cyfrowe halucynacje, które podświadomie sama generujesz.
A, ale przysięgam, że...
Cyfrowe halucynacje!
No ale może już zmieńmy temat. Jak cię zwą?
Że imię? Nazywam się... Yy... O nie! Czemu nie pamiętam swojego imienia?
To przypał.
Nikt nie pamięta swojego imienia sprzed życia w cyfrowym cyrku. Rzecz, z którą wam zbyt nie pomogę, to wasze umysły. Więc jedyne, co mogę zrobić, to dać wam nowe imię.
Eee, moje imię...
Nie zawracaj sobie tym główki! Możesz dostać nowe, dowolne imię!
Biedna.
Niniejszym informuję, że wybrane przez ciebie imię nie może naruszać umowy licencyjnej użytkownika cyfrowego cyrku stanowiącej, że twoja nazwa nie może zawierać treści kontrowersyjnych. Kontrowersyjne treści obejmują pornografię, obscenizm, zniesławienie, morderstwo, obelgi, brutalne lub niezgodne z prawem treści wulgaryzmy.
What?
Co ty na to?
He, wszystko jedno, wybierz cokolwiek.
Super?
Mówisz masz?
Nie, no to nie, to nie był dobry pomysł, wybierz cokolwiek. Jesteś X D D D C.
Co myślisz o X D C?
Myślę...
Zajebiste.
Właśnie okropne, no to jeszcze raz!
Nie? Okej. No to będziesz...
A co powiesz na Pomni?
Pomni.
He? E, spoko. Chyba muszę...
Siema, Pomni.
Świetny pomysł, Jax! Nic tak nie polepszy dnia jak nowa przygoda dla Pomni!
Mówiłem o tym pięć minut temu.
A cóż to za przygody?
Ty! Lubisz zew przygody, tajemnice, akcję, grozę, śmierć, horror, ból, cierpienia, koniec, śmierć, horror, śmierć! Może torta? Ty darmozjadzie!
Robi się to momentami takie creepy.
Skoro jesteś nowa, nasza przygoda będzie ciut bardziej przyziemna, żebyś mogła się do nich przyzwyczaić.
Przyziemna.
Co? Jezu, nie!
Czyli jeśli ma się przyzwyczajać, to faktycznie mogą być
Nie chcę takiej durnej przygody!
Nie martw się, Zubu.
jakieś creepy przygody.
Będzie tak bardzo niewinna, że możesz w niej spokojnie nie uczestniczyć. Dzisiejsza przygoda to... Złap wszystkie glońki!
Czym są glońki?
Tak jest! Calutki cyrk będzie wypełniony glońkami!
A te takie dziwne, okrągłe cosie, tak? To. To jest gloink, dobła.
Kim one są?
Dobre pytanie, Bąbel! To małe...
Nie, to jest bąbel.
I co one robią? A jak one?
To czym są glońki?
Glońki to małe, złośliwe, cośliwe cośki, które kradną wszystko, co popadnie.
Złośliwe cośki. A, dobra, gwiazdka.
Dlaczego te mściwe cudaki to robią?
Tam kwa... A dobra, to...
I jak je zatrzymać?
Różne są.
Przekonajcie się sami! Miłej zabawy i życzę połamania nóżek!
No to lecimy łapać glońki. Mysiu, pysiu, będzie zajebiście. Nie?
O co w tym wszystkim chodzi?
Łapanie glońków, nie słyszałaś? Czas łapać glońki.
Co porobić, bo wiesz, można tu popaść w obłęd. <laughs>
Mów za siebie.
A jest jakieś jedzenie czy coś?
Ja i tak was wszystkich dole.
<laughs> Okej. Co? Co te glońki ci zrobiły?
O nie, zabili Zubu. No to co, może ktoś jest głodny?
O, jedzenie!
Czekaj, może odwiedzimy Kaufmo.
Tak.
Zapewne chciałby poznać Pomni.
Moja wszechmocna forteca!
Chcesz może pójść z nami? Odwiedzić Kaufmo?
Glońki ją wpieprzyły.
Nie, nie bardzo.
Czas, bo...
On chyba szaleju się nażarł. Z tego co pamiętam, to bez przerwy mówił coś o jakimś wyjściu. Całkiem jak ty pomni. Ale ty nie jesz szaleju, co?
Czyżby znalazł to wyjście?
Ale chwila. Czy to nie znaczyłoby, że wyjście jest prawdziwe?
Hmm. No właśnie.
Może również oznaczać, że zaczynasz tracić zmysły.
Chwila, a co będzie z Zooble?
Ale też ktoś o tym mówił.
Uważam, że chciałabym go zapytać, yy, jeśli on istnieje. W co dość wątpię, ponieważ to jest sen.
Tak, tak, z pewnością to jest sen, Mysiu Pysiu.
A jakże, to tylko sen.
A dlaczego tak na mnie patrzysz?
Nie bierz tego do siebie. Po prostu lubię oglądać ośmieszających się ludzi. Okej, mam powoli dość tych małych gnoi. Ty, ja i Pomni pójdziemy do Kaufmo.
Czas na łapanie gloinków?
A Beksalala i Pionek razem zajmą się ratowaniem odłamków zubu.
Okej.
<laughs> Czy naprawdę myślisz, że oni załatwią sprawę?
Pewnie, że tak. To nasze dwie najbardziej stabilne psychicznie i odpowiedzialne postacie.
Nie brzmiało to Mysie Pysie przekonująco w żaden sposób.
Podręczyć Kleona.
Dobra, czyli tupu, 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 tupu. Idziemy.
Moja komedia znów jest zniszczona.
O.
A! Gęgo! Nie strasz mnie tak.
Więc tutaj właśnie mieszkamy. Lub no, przynajmniej tu śpimy. Nawet jeśli nie potrzebujemy snu, czasem
Czyli każdy ma... Dlaczego tam były przekreślone niektóre? Czy one poumierały? Czy się wydostały może?
mieszkamy. Lub no, przynajmniej tu śpimy.
Tak?
Nawet jeśli nie
Mamy tutaj jakiegoś pieseła. To, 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 to nie wiem, co to jest.
potrzebujemy snu, czasem miło po prostu odpocząć od wszystkiego i znaleźć sobie rutynę, wiesz?
Postaram się zwracać też uwagę, co się dzieje w tle, tak bardziej.
Na stówę masz już tu... O, patrz!
O!
Jest i twój.
Jest i pokój! Jak szybko!
Ja wciąż nie rozumiem.
Ciesz się, dostałaś pokój za friko!
Całe przygody? Po co nam one w ogóle są?
Żeby się nie nudzić.
Dlaczego nie można stąd po prostu wyjść?
<laughs> Prawdopodobnie.
Wiesz, już próbowaliśmy na samym początku, ale po czasie uświadamiasz sobie, że <laughs> nie dasz rady wyjść, a stałe gonienie za nieokiełznanym celem wpędza cię nieco w obłęd.
I nie ma wyjścia. Hmm.
Aż w końcu zastanawiasz się, po co to wszystko jest i kompletnie tracisz swoje ja i czemu w ogóle żyjesz, a kiedy przekroczysz pewien punkt, może się stać coś przerażającego.
Co chwilę się robi to takie creepy.
A no, ale to coś, co dzisiaj pominiemy.
Bardzo.
Co jak co, przygody dają nam coś do roboty, trzymając nasze myśli w kupie.
Okej. Czyli dzisiaj tak spokojnie będzie.
Dzięki Bogu, że to tylko sen, co Pomni?
<laughs> Pomni? Ej, no.
Gdzie my jesteśmy? Co tu robimy?
W śnie! <laughs> W śnie jesteśmy.
Teraz dzwonimy po przyjaciela.
Chyba go nie ma. Mysiu, pysiu.
Hmm, może nie ma go w domu?
Hmm.
Oby był cały.
To gdzie jest?
Zluzuj wora, laleczko. Już tam otwieram.
Co, jak, czym, gdzie?
A to dlaczego masz klucz?
Nie, nie, nie powinieneś mieć czyichś kluczy.
No właśnie.
Tak, mam klucze do wszystkich. Nikt nie narzekał. Jakby co, zostawiłem ci mały prezencik, więc daj znać, gdzie go znajdziesz.
Dlaczego?
Nie boisz się stonóg, co nie?
Jax! Dobrze wiesz, że się ich boję.
Creepy?
Czemu to robisz?
Weź, to tylko małe niewinne pytanko. I mały niewinny robaczek.
Dobra.
A,
Jemu chyba troszkę odwaliło.
ach, wszędzie tego szukałem. Dzięki, że to pilnowałeś, Coffee. No to ja spadam.
To Coffee?
O, Kaufmo się zabstrakcił.
Za, za co zrobił?
No, to fajnie. Co?
To jest?
A czyli to jest Coffee, tak?
E, no, pamiętasz, jak mówiłam o czymś przerażającym? Jak przekraczasz pewien punkt?
Powiedzmy. No, no, no.
Okej, chwilka. Może Kane da radę jakoś go jeszcze naprawić.
Nie wygląda, jakby dało się to naprawić.
O, wow! Kaufmo, słuchaj, może nie zawsze się dogadywaliśmy, jak gdy zauważyłeś, że udawałam śmiech przy twoich żartach. Przysięgam, było naprawdę zabawne. Po prostu miałam nieco gorszy dzień!
Czy te postaci będą tak szybko... Au, au!
Hej, Pomni?
Ty też się glitchujesz, mysiu pysiu.
Myślisz, że mogłabyś może mi trochę pomóc?
Jak ona ma z tym walczyć?
Zrozumiem, jeśli nie dasz rady.
Ups.
Przepraszam!
W sumie jak miała sobie poradzić z tym glitchem? Dobra. Olał ją. Ej, w ogóle ta animacja serio zajebiście jest ogólnie zrobiona. Tak wcześniej o tym nie wspominałem, ale animacja jest serio mega. Ten glitch na dłoni. Rączki ci popsuł. Powrót.
Na co my w ogóle się patrzymy?
Jest tam? Na dziurę.
Widzieliśmy, jak jeden glowing wrzucił tam część Zooble, pamiętasz?
A, tak! Dziękuję za powtórkę.
Nie żeby coś, ale wypuściliśmy wielkiego...
Kurczę, chyba nam to nie idzie, co?
Absolut... Co ona tam wtedy wspomniała? Tego wielkiego glitcha. Siema, Jax.
Co tam zgrajo?
Jax! Znaleźliśmy dziurę Zooble.
Mamy przypał.
Fajno.
Y, mamy przypał.
Co się dzieje z Kaufmo? Mam nadzieję, że nie jest zły za nieśmianie się z jego żartów.
Y, trochę mu odwaliło. O.
Och, trzyma się świetnie. Szczerze, chyba nigdy nie był aż tak rozrywkowy.
No, dobrze wiedzieć, że kompletnie nie odbiła mu szajba.
Poprosił nawet, żebym dał wam to.
A ten, nie pamiętam jak się nazywał, pan Szczęka. Ta, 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 ta taka latająca dziwna szczęka. On tym wszystkim dowodzi? On jest im jakimś przywódcą czy coś? Dobrze by było, żeby się pojawił. Gloinki! Dużo gloinków. Okej. Odgłosy gloinków i potwora. Czy to potworowy gloinków?
O, kolekcja robaków.
To chyba raczej gniazdo.
Duży gloink? Czy nie?
Halo? R- Ragata? Tak się nazywasz, nie?
Auć! Jestem tutaj!
Dzień dobry.
Hej, słuchaj, ja...
Trochę się glitchuje. Lepiej nie tykaj, lepiej nie tykaj.
Ja nie chciałam cię tak zostawić. Ja... No, coś mam z ręką. Ja nie wiedziałam, co robić.
Wszystko okej.
Nie wygląda na to, żeby było ok.
Teraz musisz szybko znaleźć Kane'a. On mnie naprawi i, i zajmie się, się Kaufmo.
Zajmie się Kaufmo, okej. To jest ten pan Szczęka, tak?
O, okej, ale gdzie mam go znaleźć?
A, nie do końca wiem.
Kane, Kane. Staram się zapamiętać.
Chodź w te i we w te i go wołaj czy coś.
E, okej, spróbuję. A ty zostań tu. Nie, nie możesz się ruszać czy coś.
Raczej się... No właśnie, raczej się nie ruszy.
E, trzymaj się, a ja zaraz wracam, obiecuję.
Jasne. Zaczekaj, Pomni. Przykro mi, że twój pierwszy dzień przebiega tak kiepsko.
Nie no, za... Zajebiście jest, Misiu Pysiu. Super, zabawa, yy, przygoda.
E, ja no, nie przejmuj się tym.
<laughs>
Poczekaj, a ja pójdę znaleźć Kane'a.
Tak. I, i, idź szukać Kane'a. To najlepszy pomysł.
Halo?
Tylko nie żeby coś, ale ten wielki potworo glitch łazi sobie gdzieś.
Kane! Mamy tu malutki problem.
Jak tu pusto w ogóle. A tych pokoi wydawało się, że jest ich... Co to za...
E,
Dokąd prowadzą te różne drzwi? To jak jakieś inne rzeczywistości czy coś. Inne światy.
e, Kane!
Nie, to, to, to chyba nie jest Kane, Mysiu Pysiu. R- raczej nie.
Spierdalaj!
O, jaka forma nieglońkowej masy śmie zakłócać spokój w gnieździe królowej glońków?
Królowa glońków.
O, więc tym jesteś. No wiesz, mogłaś poprosić mnie o zgodę, zanim oślepisz mnie czymś tak obrzydzająco szpetnym.
Cóż za bezczelność! Masz tupet, żeby tak kłapać dziobem w obecności mojej koronnej persony!
Cóż, jako znajomy po fachu, chciałbym uprzejmie prosić...
I te glońki tam z tyłu.
O, patrzcie, Zooble! Hej, Zooble!
Ech, pomóżcie mi, idioci!
Przesadzasz, Zubu? Teraz ci nie pomogę.
Czemu ten jest taki...
Mm, zawsze przegrywam.
Tak!
Ciekawe dlaczego?
Mam cię!
Ile zajumały tam rzeczy.
O!
Hej! Kinger, ty skurwy...
Nie, przeżyję.
E, chyba już jej nie ma. A, przeżyje, okej. Okay. Zaczynają się nawet glońki gliczować.
Gdzie się ukryć, gdzie się ukryć, gdzie się ukryć?
Wejdź do jakiegoś świata. Lustro? Poważna muzyka. A, bo ona wcześniej się nie widziała chyba. Tylko tak po prostu zerkała sobie na dłonie i tak dalej. Ty nie wyglądasz jak Caine. Super pomysł. Tupu, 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 tupu.
Boże, gdzie jest Caine?
To są te drzwi, które były wcześniej widoczne. Tylko czy to dobry pomysł je teraz otwierać, biorąc pod uwagę, że tak się dziwnie pojawiły? A to już wygląda jak taki normalny świat. To jest jak... Okej, dobra, myślałem, że to będzie cały czas ten sam pokój, jakaś pętla dziwna. Chociaż... E, Nowa ma przypał chyba. Chyba weszła gdzieś, gdzie nie miała wchodzić.
Durne zbiory kolorowych cylindrów!
Ci dalej gadają.
Nie rozumiecie, że jedyna opcja to gloink? Ja jestem glońkiem, wy będziecie glońkiem, Bóg będzie glońkiem!
Wszyscy będą glońki.
Ależ to jest głupie.
Panie misiu, ty też będziesz glońkiem.
No, ja... ale... Dalej mnie słuchacie?
Gloink mnie obchodzi ta cała przygoda. Schowałem się tutaj przed...
E, przed nim się schował. E, tak.
O, dzięki Bogu, żyjesz! W środku nie było gry w jeden z dziesięciu, co nie?
Ura uratowaliśmy. Urat uratowaliśmy?
Ja... O czym ty do mnie mówisz?
Ale napierdala tę królową glońków.
Co się dzieje?
Nie widzisz?
To tylko Kaufmo, nie ma się co martwić.
Królowa Gloinków dostaje w pierdol.
Kaufmo się zabstrakcił?
Nie, no co ty.
O nie! Ktoś wie, gdzie się znajduje wyjście?
Ja za wami.
O.
O!
Tupu, tupu, tupu.
Panie przodem. Co? Nie, ale palnąłem.
Jak spokojnie w ogóle idą, biorąc pod uwagę, co tam się odwala.
Chwila, Pomni tu nawet nie ma? Przez nią tu przecież jesteśmy!
I nie.
Cicho, zagłuszasz pracę schodów.
Trafiła tu. Co to za miejsce? Same takie wyjście, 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 wszędzie wyjście, ale wyjścia nie ma. Nie no, wyglądają trochę podobnie. N- nie no, tutaj już była, więc wygląda to jak jakaś taka pętla dziwna. Mi się skojarzyło z tym Exit osiem? Nie pamiętam, jak ta gra się nazywała, ale też była taka pętla. Pomni, wszystko dobrze? Spokojnie, Pomni, spokojnie. Wdech i wydech, Pomni. A tam pustka. Okej, to, to, to jest ta pustka, tylko że stąd to chyba Caine będzie mógł ją tylko wyciągnąć. Biorąc pod uwagę, jak szybko się wtedy dostał tam. Wspomnij, dzieje się coś złego.
Ha, ha, ha. O, Bąbel, ty jeden wiesz, jak wydobyć ze mnie dokładnie te słowa.
A ci sobie, kurde, siedzą i popijają kawkę.
U licha! Alert R C B na zajekarku?
No, przy, przypał jest. Void.
O nie! Ktoś wszedł do bezkresnej pustki! Zaraz się usmaży!
Ten ma nawet radar. Jak szybko w ogóle.
Proszę bardzo.
On dużo wie.
A co takiego się tu stało?
Biorąc pod uwagę, jak może się szybko teleportować, naprawiać innych,
A tak, to moja sprawka.
Kaufmo przyszedł coś w stylu kofmozy i się zabstrakcił!
to może ten myśpyś wie, gdzie jest wyjście, wyjście.
Zabstrakcił się? Czemu nikt mnie nie powiadomił?
Cały czas taka przerażona, ona ma już dosyć.
A do piwnicy lecisz ty.
I do piwnicy. A, czyli już nie wróci Kaufmo.
Rany. Nie wierzę, że Kofmot tak się poddał.
Nie poznamy go.
Nie obraź się, ale stawialiśmy, że to ty pierwszy pękniesz.
Dzięki.
Czyli wychodzi na to, że na Kingera nie można liczyć w żadnej kwestii.
Tak mnie nie wszystko boli.
Ale myślałem, że go naprawi czy coś.
Siup!
To było szybkie. Rękę też naprawił. Czyli oni nie mogli sobie pomóc, a on dosłownie na pstryknięcie.
Muszę was przeprosić za kłamanie o tym całym wyjściu. Wiem, że każde z was pragnęło, by ono istniało, ale ja wiem, nie mogłem się nigdy zdecydować, co dać na końcu tamtego tunelu i nigdy jakoś nie skończyłem go.
Co?
A wiecie, że nie można przeglądać moich nieukończonych prac. W szczególności, gdy prowadzą prosto do pustki.
Czyli to on tworzy ten świat?
Tak czy siak, widzę, że pokonaliście królową, więc chyba koniec przygody.
Chyba y, to Kaufmo ją pokonał w sumie.
Jest bajeczna cyfrowa uczta a la kuchcik Bąbel.
Jedzenie!
Włożyłem w nią tyle miłości, na ile to legalne.
W sumie ja trochę zgłodniałem.
Przecież ty nic nie robiłeś.
Co z tego? Dalej mogę być głodny.
Cóż, nie bardzo, bo nie możemy jeść, pić czy spać w tym cyfrowym tworze. Zatem tutejsze jedzenie i picie daje tylko uczucie spożywania, pozbawione wszelkich wartości odżywczych.
Nie mów jej tego! Ona ma już dosyć!
Jezus, przynuzasz.
Nie mów!
Co ty jesteś, jakiś minister cyfryzacji?
Minister czego?
Te spojrzenia cały czas. Wygląda apetycznie. Pomni? I ta pustka. Dużo pustki. W komputerze. Oglądałem po raz pierwszy i totalnie się tego nie spodziewałem. Sama ta animacja, ona genialnie jest zrobiona. I zatem tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Jeśli film wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. I zrobimy sobie reakcję w takim wypadku na kolejne odcineczki, bo chętnie się dowiem, co jest dalej, czy Pomni dalej będzie szukać wyjścia, jakie kolejne przygody będą przeżywać bohaterowie. Tymczasem my się pysie, to by było tyle na dzisiaj. Nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa!